O kurna, to ten gabinet. Czy nikt tutaj nie sprząta? Ale nic, idę dalej, przedrę się przez to i pogadam o problemie. Nadchodzę, serze. A, te odpadki się ruszają. O, tu widać martwą pizzę. Ble. Śmierdzi gównem. A, wróg na horyzoncie, atakować. Chodź tutaj, chodź. Nie mam innego wyjścia. Ha ha ha, wpadłeś. Mucha ha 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 ha, teściowa pokonana. Teraz tylko do szefa i sprawa z głowy.
Co mi zawracasz głowę swoimi sprawami, już trudno osłucham. Żądam zwrotu pieniędzy za operację po słuchaniu po nocach tak głośnego disco polo, że mi odpadło wiele moich organów. A kto generował tę muzykę? Mój sąsiad Bob. Pełne imię? Gruby Bob. To o kurna właśnie leci mój ulubiony serial, a ciebie przenoszę do innego wymiaru. Co o, nie.